Wygrywacie z Porubą ten ostatni mecz przed sezonem. Jaki dla ciebie był to w ogóle mecz? Jaki rywal? Jak silny?
Yy, ciężko powiedzieć, jak silny. To jest pierwsza liga, gdzieś tam grają w tej czołówce. Yy, na pewno by to nie był łatwy mecz. Jak wynik o tym mówi sześć dwa, to się wydaje, że łatwy mecz, ale tak nie było. Poruba walczyła, ale my graliśmy konsekwentnie swoje, więc to przyniosło efekt.
Czy taka wygrana w sparingu mimo wszystko daje wam, nie wiem, jakiegoś takiego mentalnego kopa na ten początek sezonu?
Yy, nie wygrana, bardziej co chyba styl gry, bo yy, chyba ten styl gry był już trochę lepszy niż w tych sparingach w Zwoleniu czy tam wcześniej. Gdzieś to idzie w dobrym kierunku i już się nie możemy doczekać ligi.
Dla ciebie był to chyba jeden z pierwszych, jeśli nie w ogóle pierwszy mecz, prawda? Po kontuzji.
Tak, tak, tak. Pierwszy, pierwszy, pierwszy mecz właśnie. Wróciłem. E, miałem grać mniej, wyszło, że zagrałem cały mecz. E, cieszę się na pewno, bo na pewno potrzebuję tych meczy, żeby wrócić do optymalnej formy. E, idziemy do przodu i zobaczymy, co będzie.
Ogólnie dla całej drużyny chyba był to taki ciężki okres przygotowawczy, bo nie graliście w sumie chyba w żadnym meczu w takim pełnym składzie i nie było takiego pokazu siły, e, takiego pokazu, na co was w ogóle stać przed tym sezonem.
Zostawiamy to na ligę, na pierwszy mecz. E, rzeczywiście nie graliśmy, zawsze ktoś tam gdzieś wypadał. E, dzisiaj brakowało komory, ale myślę, że już na sezon ligowy już każdy będzie do dyspozycji trenera, więc, więc zobaczymy, jak to będzie wtedy wyglądało.
To na koniec zapytam to, czy według ciebie łatwiej jest przygotować się do nowego sezonu, wiesz, nie wiem, złapać tą myśl trenera, gdy cała drużyna, nie wiem, połowa drużyny jest nowa, świeża i, i taka trochę nie nasączona jakimiś, e, nie wiem, e, nawykami spod innych trenerów.
Nie, myślę, że to jest to samo. Przygotowania się nie różniły od, od y, tych wcześniejszych, y, więc y, trenujemy cały, codziennie, więc y, trener przygotowuje nas taktycznie. Y, mamy odprawę wideo, więc y, dużo analizujemy i poprawiamy naszą grę.